W pałacu możesz kształcić szpiegów i kupców. Twoja gospodarka będzie bardziej wydajna, gdy będziesz posiadać rządcę. Aby go zatrudnić, kliknij na przycisku rządcy. Kliknięcie na przycisku informacji o prowincji wywoła odpowiednie okno informacyjne. Tutaj możesz regulować ilość wytwarzanych towarów. W ten sposób nie będziesz musiał przydzielać ludzi do poszczególnych dziedzin produkcji, ponieważ zajmie się tym rządca, stosując się do wyznaczonej przez ciebie wielkości produkcji. Aby zamrozić określoną wysokość jakiegoś ustawienia, kliknij prawym przyciskiem myszy na jego przycisku. Pałac może również służyć jako centrum kształcenia. By z tego skorzystać, kliknij na pałacu, następnie na przycisku rozbudowy, a potem wywołaj okno informacyjne prowincji. W lewym dolnym rogu podana jest liczba dostępnych niewolników. Ustaw liczbę, którą chcesz kształcić i dziedzinę, w której mają się kształcić odpowiednio do liczby posiadanych szkół i koszar. Zamknij okno informacyjne prowincji. Do zwiększenia własnej potęgi i uniknięcia niekorzystnych wydarzeń możesz wykorzystać kontakty dyplomatyczne. Na widoku królestwa prowincje oznaczone są różnymi kolorami. Masz spore możliwości nawiązywania kontaktów dyplomatycznych z innymi krajami. W tym celu kliknij na przycisku dyplomacji. Pojawi się okno dyplomacji obejmujące m.in. listę sąsiednich prowincji. Kliknij na odpowiedniej prowincji. Pojawi się okno wyboru. Powiedzmy, że chcesz zaproponować zawarcie sojuszu. Pojawi się okno propozycji. Ustal ilość klejnotów, którą chcesz zaoferować za zawarcie sojuszu. Jeśli proponowana ilość klejnotów jest zbyt mała, propozycja może zostać odrzucona. Jeśli propozycja jest wystarczająco hojna, sojusz zostanie zawarty. Teraz będziesz mógł przeprowadzić swoje wojska przez sojuszniczą prowincję, a po upływie kilku lat może ona przyłączyć się do twojego imperium. Możesz także w dowolnej chwili zerwać sojusz lub zawrzeć rozejm, klikając na odpowiednich przyciskach.